Dobra, przed chwilą blokowałem łokciami wejście w nogi, on próbował wchodzić, tak? No wejdź. Ja go blokowałem i odsuwałem. Teraz widzimy leci to, co robiliśmy przed chwilą, czyli ściąganie tej głowy na dół. W momencie, kiedy on będzie próbował wchodzić mi w nogi, dawaj, to ja go od razu będę spychał e, głową na dół, tak? Czyli jego atak, jego błęd wykorzystam przeciwko niemu, tak? Wchodzi, nogi do tyłu, ląduje mu na klatkę, tak? Kontroluje. Jest moje. Jeszcze raz. Dawaj. Jesteśmy złapani, tak? On idzie mi w nogi. Hop. Spadam mu na klatkę. Nogi wyrzucam. Łapię. Mogę złapać kwadratowym uchwytem. Przechodzę do klatki. Jeszcze raz. Patrz. Jesteśmy tu. On mi wchodzi w nogi. Hop. Kontrola. I jestem. Nogi daleko, już mnie nie wyłapał. Kontroluję. Obchodzę, tak? Ok? Raz, dwa, trzy.